Specjalnie na tą okazję aż ubrałam krawat.
Pedro, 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 P.
Ubrałam krawat i koszulę, ale mam spodenki od piżamy nadal. Właśnie wróciłam z salonu i właśnie złożyłam zamówienie. Będę miała drugie dziecko bez rodzenia. Ja się nie mogę już doczekać. Będzie mega szybko. Dzisiaj jest początek kwietnia, a pod, pod koniec kwietnia już będę miała. W ogóle muszę jeszcze do tej rzeczy kupić kilka rzeczy. Wydawanie pieniędzy. Czas start! Ależ dzisiaj słonecznie, drodzy widzowie. Kupiliśmy sobie zabawkę na lato.
Za piętnaście tysięcy.
I właśnie jedziemy ją zarejestrować i dopiero ta zabawka będzie jutro. Więc musimy dzisiaj się jeszcze pomęczyć z urzędem, żeby prawnie ją używać. Kruszy w moim audiczku. Obiad mi tu gotujesz?
Mhm.
Ale nakruszyłaś. Tam też będziesz sprzątać.
A u ciebie jak jest nakruszone?
Ale nakruszone. Ale co ty masz między nogami? Co to jest?
Mogłabym tu gotować pierogi nawet. Peanut butter!
Peanut co?
Peanut butter!
Tak, właśnie jest u gwiazdy YouTube'a.
Nie zabrała mnie na obiad, macie?
Bo nie było czasu, takiej możliwości.
Tragedia. Zabrała mnie, porwała mnie w ogóle. Nie mogłam nic robić i nic innego, tylko z nią jeździć i jeszcze <laughs> mi nie dała obiad.
Masz obiad, proszę, to wszystko moje jest. Wafle są moje, to jest moje, a ty to jesz i jeszcze kruszysz. Jeszcze trzeba zatankować auto. <gasps> Nie pukaj! Nie krusz. No patrz, jaki brud. Jedziemy na oparach. Półtorej godzinki w urzędzie trzeba było odczekać swoje, ale poszło nawet sprawnie. Rejestracja nowej niuni. Wru, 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 wru. Mamy rejestrację najważniejsze.
Mamo!
Możemy wyjechać nim, jak to Magda przed chwilą powiedziała, na szosę. Jutro będziemy jechać! Magda mi jutro zatankuje moją zabawkę do pełna.
Nie!
Tak! Ej, w ogóle ciekawe, czy ta nasza zabawka będzie zalana. No bo jak odbierałam Audi, to był zalany na pięćdziesiąt kilometrów. Nie wiem, czy się domyślacie już, co to będzie, bo jeszcze nie wiecie, ale zaraz się okaże. Po prostu Audi już mi się znudziło, już nie jest fajne, więc ja się znudziłam już tym, co mam teraz w rękach.
Sprzedaj.
Potrzebuję czegoś innego, nowego. Znalazłam o wiele tańsze, nie za sto pięćdziesiąt tysięcy, tylko za piętnaście. Niestety samo kupienie tej zabawki nie oznaczało koniec wydawania pieniędzy, bo trzeba się do tego wszystkiego przygotować.
Bezpieczeństwo przede wszystkim. Nic w nim nie słyszę w ogóle, naprawdę, nic nie słyszę.
Naprawdę nie sądziłam, że te rzeczy wszystkie są aż tak drogie.
No, nawet. A jak w tym wyglądam?
Bosko wyglądasz, Karusia.
Uwaga, wciskam. Ej, uszy mi się <laughs> zatkały.
Kask wybrałam pierwszy lepszy, tak naprawdę jeden z tańszych, rękawice tak samo, a i tak zapłaciłam dobre sześćset złotych za ten zestaw. Patrzcie, co mam! <laughs> Patrzcie, co mam! Ale jeszcze wam nie powiemy, co to, słuchajcie, bo opcji jest bardzo dużo, naprawdę. Kaski i rękawiczki mogą być na przykład potrzebne do latania na paralotni, więc jeszcze wam nie powiemy. Kask ląduje w Adasiu, ale Adasia się niedługo, słuchajcie, pozbędziemy, bo na lato będzie co innego, czym innym śmigane. Kask kupiony, rękawice kupione. Ja dzisiaj będę jadła już tylko chleb z wodą z kranu, bo już mi na nic innego nie stać.
Wow!
Jedziemy do domu, a jutro odbieramy nasze nowe dziecko. Następnego dnia ruszyłyśmy po odbiór mojego drugiego dziecka. Jazda! Jedziemy.
Zapamiętajcie.
Bezpieczeństwo przede wszystkim!
Spadło! W prawo, w lewo, w prawo! Honda, Honda, szybsza niż wygląda. Czeka już na nas? Aj, myślałam, że go wystawią, nie czeka. Matka mnie zabije, ale trudno. Pozdrawiam cię, mamo. Właśnie spełniam swoje marzenie. A Madzia ze mną, jak zwykle ze mną. Moja mama cię po prostu udusi. Mamy klucze! Dobra, pierwsza jazda tym pojazdem. Jechałam nim tylko kółko jedno po parkingu wcześniej.
Gratuluję.
To życzę sobie powodzenia. Koniec kwietnia, a ja jestem w zimowej kurtce. Jest tragicznie zimno. Magdalena jakoś musi mnie popra- słuchajcie, popra- poprowadzić do domu. Jedziemy teraz na chatę. Ja będę jechać za Madzią, Madzia autem. Po pół godziny jazdy, no już nie było nam aż tak bardzo do śmiechu. Zobaczcie sami. Właśnie przejechaliśmy po drodze szybkiego ruchu, prawie wszyscy mnie tam stratowali. Ręce mi zamarzają, nogi mi zamarzają. Świetny dzień na odbiór.
Chyba śnieg pada.
Śnieg pada?
No.
Jeszcze lepiej.
No nic.
Jedziemy dalej. Widzimy się na chacie. Zamarzam. To się mogło przytrafić tylko mi. W momencie, kiedy chciałam jechać na miasto, pokazać wam, co kupiłam, wypadł mi kawałek nóżki od statywu i się zepsuł. Dosłownie w momencie, kiedy chciałam jechać na miasto, postawić gdzieś statyw na parkingu i pokazać wam to, co właśnie zostało zakupione, mój statyw się zepsuł. Czy to jest znak? Nie wiem. Ale i tak wam go pokażę. Dobra, próbuję sobie go teraz jakoś tutaj usadowić, żebyście kawałek mogli sobie pojechać ze mną. Nie jest to chyba jakieś super dozwolone, ale czego się nie robi dla mojego widza? Ja się nie boję, że mi telefon spadnie? Oczywiście, że się boję. Dobra, sobie trochę pojedziemy. Zobaczymy, jak długo mój telefon wytrzyma. O Jezu, już widzę, że nie wytrzyma długo. Trochę przyświruję. No i tak to wygląda, kochani. To jest w ogóle za akcja. Kawałek pojedziecie ze mną, ale tylko kawałek. Jezu, jedziemy! O Jezus, o Jezus, o Jezus, ja skręcam, muszę ten telefon zdjąć. Boże święty. Goni mnie autobus, muszę zdjąć ten telefon, jest źle, cały się trzęsie. No ale pojechaliśmy kawałek, nie mam GoPro. Oto przed wami moje nowe dziecko, czyli Honda P C X sto dwadzieścia pięć. Rozpędzi się nawet do stu dziesięciu kilometrów na godzinę. Nowy, mocniejszy, chłodzony cieczą czterozaworowy silnik. Ma nową stalową ramę, która zapewnia trwałość i niezawodne prowadzenie. Stylowe nowe koła uzupełniają stylistyczny lifting, a opony o większym przekroju poprawiają przyczepność. Felgi mają średnicę trzynaście cali, mordeczko. Ma podwójny zestaw amortyzatorów tylnych. Otrzymał sprężyny o większej średnicy oraz większy skok, co podwyższa komfort mojej jazdy. Masa tego pojazdu to jest sto trzydzieści kilogramów. Zużycie paliwa śmiesznie niskie, bo dwa litry na sto kilometrów. Kocham moje życie. A jestem tu sama. Kask mi paruje. dwudziestego dziewiątego czerwca w tamtym roku tutaj stałam z moim nowym Audi, a dzisiaj stoję tutaj z moim nowym skuterem! Bardzo chciałam mieć motor, zawsze od gówniaka. No po pierwsze, słuchajcie, ja nie mam prawa jazdy na motor, dlatego to jest moje little marzenie, które się gdzieś tam W marzeniu motorowym spełniło, ale na motor jeszcze przyjdzie czas. Ja bym nie miała czasu teraz robić prawka na motor. W zwykłych motorach, sto dwudziestkach piątkach jest sprzęgło. Słuchajcie, ja patrzyłam sobie na YouTubie, jak się zmienia biegi w zwykłym motorze. Uczyłam się po prostu jakby jeździć na motorze z YouTube'a. Byłam po prostu jakby przerażona tym ciągle. Góra, dół, góra, dół, sprzęgło, hamulec, góra, dół, leciutko puszczasz. W zwykłym motorze zmienia się biegi stopą, a ja zapalona youtuberka nie mam czasu teraz iść na prawko i się uczyć, więc stwierdziłam, że skuter na pierwszy rok będzie idealnym pomysłem, żeby oswoić się z jazdą, oswoić się z drogą, z ulicą, z hałasem, w ogóle z posiadaniem takiego jednośladu, że to będzie idealny pomysł, taki pierwszy rok oswoić się, ogarnąć to, jak to jest w ogóle to mieć? Czy to jest w ogóle dla mnie? Bo wiecie, kupiłabym sobie motor za pięćdziesiąt tysięcy i stwierdziłabym po miesiącu,
Nie no dobra, w sumie to ładniej wygląda na filmach. I jednak go nie chcę.
tani skuter łatwiej sprzedać niż drogi motor. Mam nadzieję, że za rok tutaj w tym miejscu będę stała z już z motorem, z prawem jazdy na motor, a skuter, nie wiem, dam wam na wylosowanie, będziecie mogli sobie go wylosować. Całe życie chciałam motor. Skończyłam ze skuterem, dlatego że po prostu ja muszę sprawdzić, czy to jest dla mnie, a skuter będzie na początek najlepszą opcją. No i pamiętajcie, w kasku wyglądacie dziesięć razy bardziej seksownie. Ej, umówisz się ze mną? Ale najważniejsze jest to, że spełniam swoje marzenie!
Spełniam swoje marzenie!
Pamiętajcie, żeby przypadkiem nie nazwać mnie bananowym dzieckiem, bo moi rodzice nie mają pojęcia, że jestem posiadaczką tego jakże szybkiego sprzętu. Z samochodem też tak było w sumie, też nie wiedzieli. Oni w ogóle nie mają pojęcia, że ja kupuję takie drogie rzeczy. Ciężka praca popłaca. Ciocia kupiła coś fajne, wiesz?
Co?
Kupiłam taki skuter. Będziesz chciała zobaczyć?
Dla mnie?
Co?
Dla mnie?
Dla mnie.
Który?
No pokażę ci zaraz.
Ten?
Nie, tam, o, widzisz, tam jest. Tam stoi. Tam stoi skuter. Chcesz się przejechać?
Nie.
<laughs> Czemu?
Nie chcę.
Boisz się?
Nie.
Musimy zaprowadzić skuter do garażu.
Gdzie? Dlaczego?
No bo musimy tu zaparkować autko.
Co to twoje?
No, jedziemy skuterem?
Mhm.
Gotowa jesteś? Założone.
Tak.
Fajny kask jest?
Tak.
Podoba ci się?
Tak.
Ekstra wyglądasz. Idź się pokaż mamie. <laughs>
Mama, tata!
Zaakceptowała.